Cześć moi drodzy, nazywam się Bartek i serdecznie zapraszam Was do obejrzenia 10. odcinka Co w anime piszczy. Tradycyjnie pomówimy w nim o produkcjach, które miały lub wkrótce otrzymają swoją premierę. Zapraszam, abyście zostali ze mną, zaczynajmy. Hakubo to film przedstawiający życie młodzieży z miasta Iwaki w prefekturze Fukushima, gdzie 11 marca 2011 roku doszło do straszliwego trzęsienia ziemi oraz tsunami. Zwiastun Hakubo nie mówi właściwie nic o fabule produkcji, aczkolwiek prezentuje się zjawiskowo pod względem wizualnym. Osobiście bardzo ciekawi mnie, jak mocno film nawiązuje do tragicznych wydarzeń sprzed 8 lat i czy mają one istotny wpływ na życie bohaterów. Hakubo ujrzało światło dzienne 24 maja, także jeśli ktoś z Was już ten film widział, zapraszam do podzielenia się swoimi spostrzeżeniami w komentarzach. Powiem jeszcze, że Hakubo jest premierowym dziełem studia Twilight, a reżyserem produkcji jest Yutaka Yamamoto. Kaijuu no Kodomo, pełnometrażowy film studia 4 Degrees Celsius, przedstawia losy Ruki, która w trakcie letnich wakacji poznaje dwóch chłopaków, Umiego i Sorę. Tymczasem świat toczy zażartą walkę z masowym znikaniem wszystkich gatunków ryb. W takich oto dramatycznych okolicznościach rozpoczyna się przygoda Ruki i jej dwóch nowych towarzyszy, których życie jest pełne różnych tajemnic. Kaijuu no Kodomo bazuje na mandze, nie cieszącej się raczej wielką popularnością, zaś animacja, jaką możemy podziwiać w zwiastunie, to najwyższy możliwy poziom. Jeśli scenariusz będzie chociaż w połowie tak dopracowany co strona artystyczna, będziemy mieli do czynienia z dziełem wielkim. Kaijuu no Kodomo ma swoją premierę 7 czerwca, a wkomponowuje się w takie gatunki jak mystery, dramat, seinen oraz anime z elementami nadprzyrodzonymi. 15 czerwca światło dzienne ujrzy Girls and Panzer Saishusho Part 2, film kontynuujący wydarzenia zaprezentowane w poprzedniej odsłonie. Głównymi bohaterkami serii Girls and Panzer są kobiety oraz młode dziewczyny biorące udział w rozgrywkach Senshado. Jest to sport wykorzystujący czołgi z okresu II wojny światowej. Protagonistką pierwszego sezonu Girls and Panzer jest Miho Nishizumi, która porzuciła sport na skutek traumatycznych wydarzeń. Ta kontrowersyjna decyzja doprowadziła do konfliktu między nią a jej bliskimi. Miho postanawia jednak powrócić do Senshado w nowej szkole i ochronić ją tym samym przed grożącą likwidacją.
Osobiście nie miałem jeszcze okazji zapoznać się z serią Girls and Panzer, aczkolwiek fani wojska, gry World of Tanks i uroczych dziewczyn powinni to raczej niezwłocznie uczynić. Przypominam, że Girls and Panzer Saishu Sho Part 2 będzie mieć premierę 15 czerwca tego roku, a za tytuł jest odpowiedzialne studio Actas. Birthday Girl to kolejny film, o jakim chciałbym pomówić w dzisiejszym odcinku. Produkcja miała swoją premierę 26 kwietnia, a bazuje na książce dla dzieci z 1981 roku. Protagonistką Birthday Girl jest Akane Uesugi, nieśmiała szóstoklasistka, posiadająca problemy z wyrażaniem swoich emocji. Dzień przed urodzinami Akane, matka dziewczyny wysyła ją do sklepu z antykami, aby odebrała stamtąd swój prezent urodzinowy. Gdy Uesugi dociera na miejsce, ekscentryczny człowiek o imieniu Hipokrates Alchemik oraz wróżka Pipo zabierają dziewczynę do niesamowitego świata. Okazuje się, iż ta magiczna kraina walczy z brakiem wody, a większość drzew traci kolor. Czy Akane będzie w stanie zapobiec tej tragedii? Birthday Girl od samego początku przywodzi mi na myśl Spirited Away, wybitny film pana Miyazakiego, gdzie główna bohaterka także trafia do magicznej krainy. Czy Birthday Girl nawiązuje swym poziomem do tego dzieła? O tym możecie poinformować mnie oczywiście w komentarzach. 12 kwietnia miał premierę 23 film z uniwersum Detective Conan pod tytułem The Fist of Blue Sapphire. Niestety nie udało mi się znaleźć informacji odnośnie fabuły produkcji, dlatego powiem kilka słów na temat całego uniwersum. Głównym bohaterem Detective Conan jest Shinichi Kudo, uczeń szkoły średniej, który rozwiązał już parę skomplikowanych detektywistycznych spraw. Pewnego dnia chłopak dostrzega dwóch podejrzanych mężczyzn i postanawia ich śledzić, stając się świadkiem nielegalnej działalności. Kudo zostaje niestety złapany, a bandyci pozostawiają go na pewną śmierć, podając mu uprzednio eksperymentalny specyfik. Shinichiemu udaje się jednak przeżyć, chociaż jego ciało przypomina od teraz ciało siedmiolatka. Mimo tego Kudo potajemnie rozwiązuje kolejne sprawy, jednocześnie próbując przywrócić swój dawny wygląd. Detektyw Conan emitowany jest od roku 1996, zbierając przez ten czas mnóstwo znakomitych opinii. Przypominam, że 23 film z tego uniwersum miał premierę 12 kwietnia.
Soukyuu no Fafner, Death Agressor, The Beyond to trzyodcinkowy film, który jest swoistym powrotem do anime studia Xebec. Soukyuu no Fafner, Death Agressor, produkcja z 2004 roku, prezentuje wydarzenia toczące się na wyspie Tatsumiyajima. Miejsce nie oferuje zbyt wielu rozrywek, przez co młodzież wiedzie tam dosyć nudne życie. A może jednak będzie inaczej. Los ludzi jest bowiem zagrożony, a Tatsumiyajima zdaje się być ostatnią linią obrony przed niebezpiecznym wrogiem. W centrum konfliktu staje gigantyczny robot Fafner, który strzeże ostatniego bastionu ludzkości. Zwiastun filmu prezentuje się interesująco, jednak po obejrzeniu Neon Genesis Evangelion oraz dwóch sezonów Code Geass, anime z gatunku mecha mają małe szanse, by mnie oczarować. Dajcie znać, jak wyglądają wasze odczucia po obejrzeniu Soukyuu no Fafner Dead Aggressor The Beyond. Produkcja ujrzała światło dzienne 17 maja. 31 maja odbędzie się premiera Lupin the Third Mine Fujiko no Uso, czyli trzeciego filmu nowego cyklu pod tytułem Lupin the Third. Oryginalna seria Lupin miała natomiast swoją premierę w roku 1971. Głównym bohaterem serii jest Arsène Lupin III, złodziej i wnuk słynnego na całym świecie mężczyzny, który także trudnił się kradzieżami. Ze względu na swoją działalność Lupin przyciągał uwagę upartego inspektora Zenigaty oraz rywalizujących z Arsenem przestępców. Kryminalny styl życia Lupin ma także wpływ na jego życie uczuciowe. Najważniejszą kobietą dla złodzieja jest Fujiko Mine, piękna femme fatale, której mężczyzna za żadne skarby nie potrafi rozgryźć. Seria o charyzmatycznym złodzieju to pozycja wręcz obowiązkowa dla fanów anime z gatunku akcja, przygoda lub komedia. Ostatnim tytułem, który chciałbym przedstawić w dzisiejszym odcinku, jest Togatame no Alchemist, który będzie mieć premierę 14 czerwca. Akcja anime rozgrywa się na kontynencie Babel. Po tym, gdy alchemia zaczęła być wykorzystywana jako narzędzie wojenne, 7 narodów postanowiło zawrzeć pokój i zakazać jej używania. W roku 911 naród Lustrise złamał jednak pakt, próbując przejąć władzę nad kontynentem, używając do tego celu alchemii. 6 narodów sprzymierzyło się, by stłumić te militarne zapędy, aczkolwiek 20 lat po wojnie alchemia ponownie daje o sobie znać. Wygląda na to, że główną bohaterką anime jest dziewczyna w wieku licealnym, zaś zwiastun filmu dosłownie kipi od akcji. Warto nadmienić, że Togatame no Alchemist bazuje na grze wideo, a wkomponowuje się w takie gatunki jak akcja, fantasy oraz anime przygodowe.
I to wszystko w dzisiejszym odcinku. Koniecznie dajcie znać, który z omawianych przeze mnie tytułów zwrócił waszą największą uwagę oraz dlaczego. Jestem również bardzo ciekaw, co sądzicie o nowej formie, w jakiej przygotowałem ten odcinek. Jeśli odpowiada wam ona bardziej, prawdopodobnie pozostaniemy przy niej na dłużej. Zapraszam jeszcze do pozytywnego oceniania filmu oraz subskrybowania, gdybyście chcieli być z moimi filmami na bieżąco. Bardzo za to dziękuję. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.